Na północy stanu Ceará, w małej miejscowości o nazwie Sítio Oitis, w Santana do Cariri, urodziła się dziewczynka, która mimo krótkiego życia pozostawiła po sobie głęboki ślad wiary, miłości i odwagi. To historia Benigny Cardoso da Silvi, młodej dziewczyny, której życie zostało tragicznie przerwane, ale która dzisiaj jest czczona jako błogosławiona i męczennica czystości. Jej historia to nie tylko cierpienie, ale także głęboka duchowość i oddanie Bogu, inspirujące wielu do podążania drogą cnoty i świętości. Benigne przyszła na świat 15 października roku 1928 roku w skromnej, ale pełnej miłości rodzinie. Najmłodsza córka José Cardoso da Silvi i Terezy Marii da Silvi, Benigne straciła ojca jeszcze przed swoim narodzeniem. Ten fakt sam w sobie byłby już wielkim wyzwaniem, ale los przygotował dla niej jeszcze więcej prób. Jej matka, Teresa, zmarła, zanim Benigne skończyła rok, pozostawiając ją i jej brata sierotami w świecie, który na pierwszy rzut oka wydawał się wrogi i trudny. Po śmierci rodziców Benigne i jej brat zostali adoptowani przez rodzinę z okolicy, która przyjęła ich z życzliwością i wychowała z troską. Pomimo utraty biologicznych rodziców, Benigne dorastała w środowisku, w którym nie brakowało miłości i opieki. Już od najmłodszych lat wykazywała niezwykłą pobożność jak na swój wiek. Jej serce było hojne i pełne współczucia, zawsze zwracając uwagę na potrzeby innych. Często można ją było zobaczyć, jak pomaga w domowych obowiązkach i troszczy się o dobro tych, którzy ją otaczali. W szkole Benigne szybko się wyróżniała. Nie tylko była dobrą uczennicą, ale również wyróżniała się wzorowym zachowaniem. Miała bardzo silne poczucie sprawiedliwości jak na dziecko, zawsze stając w obronie tych, którzy byli źle traktowani lub niesprawiedliwie karani. Kiedy widziała, że jakiś kolega jest surowo traktowany lub niesłusznie karany, Benigne nie potrafiła powstrzymać łez. Jej wrażliwość i empatia były oczywiste i zawsze starała się interweniować, aby ulżyć cierpieniu innych. Jej wiara w Boga była fundamentem jej życia.
Pomimo młodego wieku, Benigne wykazywała imponującą duchową dojrzałość. Regularnie uczęszczała do kościoła, z entuzjazmem biorąc udział we mszach i innych działaniach religijnych społeczności. Miała głęboki szacunek dla sakramentów i nauczania Kościoła i starała się żyć zgodnie z chrześcijańskimi zasadami we wszystkich sferach swojego życia. Od najmłodszych lat Benigne rozumiała wartość czystości i cnoty, które były dla niej cenne z racji jej wiary. W czasach, gdy pokusy i presja społeczna już istniały, choć w innej formie niż dzisiaj, Benigne trwała mocno w swoim postanowieniu prowadzenia życia czystego i oddanego Bogu. Wierzyła, że jej ciało jest świątynią Ducha Świętego i powinno być zachowane w czystości i nieskazitelności. To zobowiązanie do czystości było dla niej czymś bardzo poważnym, nie tylko w słowach, ale i w konkretnych czynach. Wiedziała, że aby prowadzić święte życie, należy być czujnym i ostrożnym, zawsze trzymając swoje serce i umysł zwrócone ku Bogu. Dla Benigny czystość nie była jedynie cnotą do praktykowania, ale odzwierciedleniem jej miłości do Boga i pragnienia, aby we wszystkim Mu się podobać. Niestety, życie Benigny zostało brutalnie przerwane 24 października roku 1941 roku. Tego fatalnego dnia mężczyzna o imieniu Raimundo Raul Alves Ribeiro, który zakochał się w niej, próbował zmusić Benignę do uległości wobec jego pragnień. Raimundo już wcześniej wyrażał swoje zainteresowanie Benigną, ale ona, wierna swoim zasadom, zawsze go odrzucała, jasno dając do zrozumienia, że nie jest zainteresowana żadnym związkiem. Raimundo, kierowany chorobliwą namiętnością, postanowił, że zdobędzie Benignę siłą. Uzbrojony w maczetę, zaatakował ją w odosobnionym miejscu, w Sitio Oitis. Benigne, wykazując się odwagą i wiernością swoim wartościom, walczyła dzielnie, broniąc swojej czystości i godności. Nawet w obliczu groźby śmierci nie uległa, wolała stawić czoła męczeństwu niż zdradzić swoje zasady.
Raimundo, ogarnięty gniewem i frustracją, zaatakował Benignę w brutalny sposób, wielokrotnie uderzając ją maczetą, aż do momentu, gdy nie miała już sił, aby się bronić. Benigne zginęła, walcząc, ale jej śmierć nie poszła na marne. Stała się symbolem oporu wobec zła i wierności Bogu, uznana za męczennicę czystości. Jej tragiczna śmierć wstrząsnęła lokalną społecznością, ale jednocześnie wyniosła ją w oczach wielu jako prawdziwą świętą. Po śmierci Benigny jej sława świętości szybko się rozprzestrzeniła. Ludzie z okolicy zaczęli odwiedzać ją na cmentarzu święta Michała, gdzie początkowo została pochowana, prosząc o jej wstawiennictwo w chwilach potrzeby. Wierzono, że Benigne miała szczególną moc ochrony młodzieży i pomagania tym, którzy walczyli o zachowanie czystości w świecie pełnym pokus. Wielu zaczęło zgłaszać cuda przypisywane wstawiennictwu Benigny. Przypadki uzdrowień, ochrony i niewytłumaczalnych błogosławieństw zostały udokumentowane przez tych, którzy z wiarą zwracali się do niej o pomoc. Nabożeństwo do młodej męczennicy rosło i wkrótce Benigne zaczęła być czczona jako nieoficjalna święta, a jej historia rozprzestrzeniła się po całej Brazylii. Jednym z najbardziej znanych cudów jest przypadek młodej dziewczyny, która po modlitwie o wstawiennictwo Benigny została uzdrowiona z poważnej choroby. Lekarze nie potrafili znaleźć wyjaśnienia dla jej wyzdrowienia, a rodzina przypisała cud wstawiennictwu męczennicy. Ten i inne relacje wzmocniły wiarę w świętość Benigny i podsyciły popularne nabożeństwo. Z biegiem lat Kościół katolicki zaczął oficjalnie uznawać świętość Benigny. W 2011 roku rozpoczął się proces jej beatyfikacji, który obejmował staranne dochodzenie w sprawie jej życia, cnót i cudów przypisywanych jej wstawiennictwu. Proces zakończył się 2 października roku 2019 roku, kiedy to papież Franciszek ogłosił Benignę czcigodną, oficjalnie uznając jej męczeństwo i wierność Bogu. Wreszcie, 24 października roku 2022 roku, Benigne została beatyfikowana podczas uroczystej ceremonii na placu katedralnym Matki Bożej z Penhe w Crato, w stanie Ceará. Uroczystości przewodniczył kardynał Leonardo Ulrich Steiner, a zgromadziły one tysiące wiernych, którzy z radością celebrowali oficjalne uznanie świętości Benigny. Od tego momentu jest ona czczona jako błogosławiona Benigne Cardoso da Silva, wzór czystości i odwagi dla wszystkich chrześcijan. Historia Benigny Cardoso da Silvi to potężne świadectwo wiary, czystości i odwagi. Nawet w obliczu największych przeciwności losu, pozostała wierna swoim zasadom i oddaniu Bogu. Jej życie, choć krótkie, uczy nas głębokich lekcji o tym, jak prowadzić życie w świętości w trudnych warunkach tego świata. Benigne pokazuje nam, że prawdziwa siła nie tkwi w broni czy władzy, ale w wierności Bogu i odwadze życia zgodnego z Jego przykazaniami. Jej czystość serca i gotowość do poświęcenia swojego życia w obronie wiary to inspirujące przykłady dla nas wszystkich, zwłaszcza w świecie, w którym wartości chrześcijańskie są często kwestionowane. Modlitwa do błogosławionej Benigny. Błogosławiona Benigno, która byłaś wzorem czystości i odwagi, wstawiaj się za nami u Boga, abyśmy mogli żyć z taką samą wiarą i determinacją. Pomóż nam chronić naszą czystość serca i trwać niezłomnie w naszych zasadach, nawet w obliczu trudności i pokus. Niech znajdziemy w Tobie inspirację do podążania drogą Bożą, z miłością, hojnością i oddaniem. Obdarz nas siłą do opierania się złu i mądrością, aby zawsze wybierać dobro, nawet gdy droga wydaje się trudna.
Amen.
Drodzy przyjaciele, historia błogosławionej Benigny Cardoso da Silvi to prawdziwe świadectwo wiary, odwagi i czystości. Jej życie, tak krótkie, a jednocześnie tak pełne znaczenia, inspiruje nas do trwania na drodze Bożej, nawet w obliczu trudności. Benigne pokazuje nam, że z niezłomną wiarą i czystym sercem możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu i pozostać wiernymi naszym zasadom. Jest to przykład, który porusza serca i zaprasza nas do refleksji nad tym, jak żyjemy własną wiarą.
Obyśmy mogli uczyć się od Benigny, jak cenić czystość serca, siłę modlitwy i odwagę w obronie tego, co słuszne i prawdziwe. Jeśli ta historia poruszyła Was tak, jak poruszyła nas, zapraszamy do subskrypcji kanału Historias Sagradas. Przynosimy tu inspirujące historie, takie jak ta o Benignie, które pomagają nam wzrastać w duchowości i łączyć się z przykładami życia, które rozświetlają naszą drogę. Nie zapomnijcie zostawić polubienia pod tym filmem, podzielić się tą historią z przyjaciółmi i rodziną oraz pomóc nam szerzyć te przesłania wiary i nadziei. Razem możemy tworzyć społeczność, która ceni to, co naprawdę ważne i dąży do życia zgodnie z naukami Boga. Bardzo dziękujemy za bycie z nami. Niech Bóg wszystkim błogosławi.